Cześć! W tej serii biorę na warsztat najtrudniejsze zadania maturalne z matematyki rozszerzonej. Z każdej matury wybieram dwa najcięższe przykłady i rozkładam je na czynniki pierwsze, tak żeby wszystko było jasne i zrozumiałe. Zobacz, co potrafi naprawdę zaskoczyć na maturze. No to zaczynajmy. Jednym z najtrudniejszych zadań na maturze w maju 2024 roku moim zdaniem było zadanie numer 8, czyli po prostu dowód z planimetrii. Zadanie mamy następujące. Dany jest trójkąt ABC, który nie jest równoramienny. W tym trójkącie miara kąta ABC jest dwa razy większa od miary kąta BAC, czyli możemy narysować sobie taki trójkącik, zaznaczyć sobie tutaj A, tutaj B, tutaj C. No i teraz w tym trójkącie miara kąta ABC jest dwa razy większa od miary kąta BAC, czyli jeżeli tu piszemy sobie 2 razy alfa, to tu napiszemy sobie alfa. OK. My musimy pokazać, że AC kwadrat plus BC kwadrat równa się AB razy BC. I żeby nam to łatwiej było liczyć, to powiemy sobie, że to jest bok długości A, to jest bok długości B, a to będzie bok długości C. Czyli AC to jest po prostu C kwadrat równa się, może inny kolorek. Czyli mamy pokazać, że C kwadrat, tak, równa się BC, czyli B kwadrat plus AB razy BC, czyli A razy B. Ok. I teraz co my tu na początku stosujemy? Będziemy tu stosować dwie rzeczy. Po pierwsze twierdzenie sinusów, które już tutaj widzisz, a po drugie później będziemy stosować twierdzenie kosinusów. Skąd w ogóle to wiedzieć? Ponieważ trójkąt jest dowolny i najprawdopodobniej w tego typu dowodach, gdzie trójkąt jest dowolny, stosujemy albo jedno twierdzenie, albo drugie twierdzenie, albo dwa naraz. I właśnie tutaj możemy sobie wykorzystać informację o tym kącie alfa i tym b, że bok przez sinus alfa to są dwa promienie i później będzie bok przez sinus 2 alfa, to też są dwa promienie. Czyli możemy sobie napisać, że b przez sinus alfa równa się, i tu robimy analogicznie, c przez sinus 2 alfa. Co z tego robimy? No b przez sinus alfa sobie ładnie przepiszę. C również sobie przepiszę, ale teraz w miejsce sinus 2 alfa stosujemy wzór na podwójny kąt. W sensie na sinus 2 alfa, to jest 2 razy sinus alfa razy cosinus alfa. Zobaczmy, że jeżeli teraz pomnożyliśmy sobie to przez sinus alfa, to po pierwsze ten sinus znika, a po drugie ten sinus znika. Czyli dostaniemy, że b jest równe c przez 2 razy cosinus. Ok? Pomnożymy sobie to przez cosinusa.
i podzielimy sobie przez b. Dlaczego? Bo ja chcę z tego kosinusa wyliczyć. No tutaj będzie b przez b zniknie, więc tu zostanie nam właśnie, że, może też na ten kolorek, cosinus alfa równa się kreska ułamkowa. Na górze zostaje c, na dole zostaje dwójka, a skoro dzielimy przez b, no to tutaj mamy b. I to była pierwsza rzecz, którą można było zdobyć w tym zadaniu pierwszy punkt, czyli wyznaczenie tej zależności. Ok, zrobiłem sobie troszkę miejsca, no bo teraz, tak jak mówiłem, będziemy sobie stosować wzór z twierdzenia kosinusu, zarówno dla kąta alfa, jak i dla kąta 2 alfa. Czyli dostaniemy sobie tak, dla kąta alfa będziemy mieć tak, b kwadrat jest równe a kwadrat plus c kwadrat minus 2ac razy kosinus kąta alfa. Dla kąta 2 alfa i dla boku c otrzymujemy c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat minus 2ab i tu mamy kosinus 2 razy alfa. Dzięki temu otrzymujemy z tego układ równań, który po prostu sobie odejmiemy. To znaczy odejmiemy górne równanie od dolnego, żeby te a kwadrat nam się skasowały, no bo tu w odpowiedziach nie ma a kwadrat. Czyli dostaniemy b kwadrat minus c kwadrat równa się a kwadraty się kasują, tu będzie c kwadrat minus b kwadrat minus, no i to sobie przepiszemy, czyli mamy tak, 2ac cosinus alfa odjąć minus 2ab cosinus alfa, czyli będzie plus 2ab cosinus 2 alfa. Ok. I teraz tak, chcemy tu mieć c kwadrat, czyli to c kwadrat sobie przeniosę na lewo, natomiast to b kwadrat przeniosę sobie na prawo. I tak naprawdę to, co robię, to sobie tutaj odejmujemy c kwadrat i odejmujemy b kwadrat, no bo tu też mam b kwadrat po prawej. Czyli dostaniemy minus c kwadrat minus c kwadrat to jest minus 2c kwadrat równa się minus b kwadrat minus b kwadrat to jest minus 2b kwadrat. Tu jest tak. I teraz tak. Tu jest minus dwójka, tu jest dwójka. My chcemy mieć plus dwójkę, to jest ważne. Tu mamy sobie a, tu mamy sobie a, tu też chcemy mieć a. Ok, czyli ja sobie zrobię tak, że wyłączę sobie minus 2a przed nawias. Co dostaniemy? Dostaniemy tak, c cosinus alfa, c cosinus alfa minus, no bo minusa wyłączam, dwójkę i a wyłączam, czyli będzie b cosinus 2 alfa. Ok, i teraz ponieważ tutaj jest minus 2, tu jest minus 2 i tu jest minus 2, no to śmiało podzielę sobie to przez minus 2, otrzymując c kwadrat równa się b kwadrat plus a i w nawiasie dostajemy c cosinus alfa minus b i tu już od razu zastosuję sobie wzór na podwójny cosinus 2 alfa, że to jest 2 cosinus kwadrat alfa minus 1, czyli zamiast tego wstawimy sobie 2 Cosinus kwadrat alfa minus 1. Zamykam ten nawias i zamykam ten nawias. Więc zobaczmy, że my już prawie wszystko mamy. Mamy c kwadrat, mamy b kwadrat, mamy plus a, czyli musimy pokazać, że to, co my tutaj mamy, to jest po prostu b. Okay. W takim razie robimy tak. C kwadrat przepisane, b kwadrat przepisane oraz plus a przepisane. I co robimy? C sobie jeszcze przepisuję i teraz właśnie zamiast kosinusa wstawiamy sobie to, co mieliśmy tu. Że to jest c przez 2b. I wstawiamy c przez 2 razy b. Minus b przepisujemy, otwieram nawias. 2 razy. Tu mamy cosinus kwadrat alfa, czyli to będzie c kwadrat przez 4b kwadrat. Tak, c kwadrat przez 4b kwadrat, ok. No i jeszcze minus 1 jest przepisany. Tak, tak. Zamykam ten nawias i zamykam ten nawias. Dobra. I znowu c kwadrat przepiszę, b kwadrat przepiszę oraz plus a sobie przepiszę. W nawiasie tym dostaniemy tak. No zauważmy, że tu będzie c kwadrat przez 2b, c kwadrat przez 2 razy b minus. Tu sobie będziemy coś wymnażać, ale najpierw zrobimy tak. Dwójka się skróci z czwórką, tu będzie 2, tu będzie 1 i przy mnożeniu ten kwadrat skróci się z tym minus b. I będzie tak, minus. Na górze będzie c kwadrat, na dole mamy 2 i b kwadrat skraca się z b, czyli dostaniemy po prostu b, a minus b razy minus 1 to jest plus b. Zamykam nawias. Zobaczmy, że to się pięknie skraca i otrzymujemy, że c kwadrat to jest b kwadrat plus a razy b, czyli po prostu a razy b. A dokładnie to mieliśmy sobie udowodnić. I dlatego uważam, że to jest ciężkie zadanie. Po pierwsze, trójkąt jest dowolny, twierdzenie sinusów trzeba zastosować, twierdzenie kosinusów, wzory na podwójne kąty, a oprócz tego te przekształcenia, które tu są, no, wymagają pewnej wprawy, żeby właśnie dojść do tego wyniku, który mamy na koniec. A jeżeli chcesz zobaczyć rozwiązania najtrudniejszych zadań maturalnych z innych matur, to zapraszam Cię na tą playlistę, a jak masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu. Cześć!